W tym miejscu gromadzone są dokumenty polskiej historii. Tysiące zdjęć, pamiętników, decyzji rządowych, rozkazów złożono w archiwum Instytutu Polskiego i Muzeum imienia generała Sikorskiego w Londynie. Jednakże dokumenty dotyczące bardzo ważnej części naszej historii, historii wywiadu, są bardzo zdekompletowane. Część z nich została spalona, część przekazana Brytyjczykom i przez nich zniszczona. Dlaczego tak ważne dokumenty zostały zniszczone? Dlaczego nawet dzisiaj nie możemy poznać treści dokumentów sprzed 60 lat? Jaką prawdę chciał ukryć rząd brytyjski?
Proszę nas zostawić. Jestem pułkownik Oskar Rajle z Abwehry. Mogę usiąść?
Proszę bardzo.
Dziękuję. Proszę bardzo. Przyszedłem, żeby zaproponować panu zmianę pana położenia, które jest beznadziejne. Wkrótce zostanie pan skazany na śmierć. Jako polski szpieg.
Ta rozmowa między oficerem Abwehry, pułkownikiem Oskarem Rajle, który bardzo dobrze mówił po polsku, gdyż przez wiele lat, do 1934 roku był szefem oddziału Abwehry w Gdańsku, a oficerem polskiego lotnictwa, kapitanem Romanem Czerniawskim, odbyła się w marcu 1942 roku w podparyskim więzieniu. Tak zaczynała się jedna z najciekawszych tajnych operacji II wojny światowej i jedna z najważniejszych.
Ostatnie dni września 1939 roku. Dobiega końca kampania, która rozpoczęła II wojnę światową. Setki tysięcy żołnierzy polskich znalazło się w niemieckiej niewoli. Ponad 200 tysięcy żołnierzy walczących na ziemiach wschodnich trafiło do obozów radzieckich. Oficer lotnictwa, kapitan Roman Czerniawski, uniknął niewoli i zdołał dotrzeć do Paryża. Ocenia się, że około 100 tysięcy polskich żołnierzy wyrwało się z rąk niemieckich i radzieckich i przedostało do państw ościennych, do Rumunii, na Węgry, a także na Litwę i na Łotwę. Polska przegrała kampanię, ale wojna trwała. 30 września prezydent Władysław Raczkiewicz mianował premierem i ministrem spraw wojskowych generała Władysława Sikorskiego, a 7 listopada powierzył mu stanowisko naczelnego wodza. Przemówienie, jakie generał Sikorski wygłosił w Paryżu, jasno określało kierunek polityki nowego rządu.
Jednym z najważniejszych problemów, jakie stawia przed nami tragiczna chwila historyczna, jest odbudowa polskiej armii. Zawarte przez nas umowy z Wielką Brytanią, a ostatnio z Francją, przynoszą warunki niezbędne do odtworzenia wojska suwerennej i sprzymierzonej Rzeczypospolitej.
Na podstawie polsko-francuskiej umowy wojskowej władze Francji oddały do dyspozycji Wojska Polskiego obóz ćwiczebny w Coëtquidan, który stał się centrum formowania polskich oddziałów. Roman Czerniawski też podjął służbę. Przydzielono go do wywiadu. Był szefem oddziału drugiego sztabu pierwszej dywizji grenadierów generała Bronisława Ducha. 10 maja 1940 roku Wehrmacht uderzył na Belgię, Holandię i Francję z siłą, szybkością i brutalnością, jaką zademonstrował kilka miesięcy wcześniej w Polsce. Rządy tych państw nie wykorzystały doświadczeń płynących z kampanii wrześniowej i nie przygotowały swoich wojsk w stopniu wystarczającym do nawiązania równorzędnej walki z niemieckimi dywizjami. Już w końcu maja 1940 roku było wiadomo, że walki we Francji zakończą się klęską aliantów. Wojska brytyjskiego Korpusu Ekspedycyjnego rozpoczęły rozpaczliwą ewakuację z rejonu Dunkierki. Tylko dzięki błędowi Hitlera, który wydał rozkaz zatrzymania niemieckich oddziałów pancernych, alianci zdołali w ciągu 8 dni ewakuować blisko 340 tysięcy żołnierzy, w tym 215 tysięcy Brytyjczyków, 123 tysiące Francuzów, Belgów oraz żołnierzy innych narodowości. Z polskich oddziałów, które dzielnie walczyły we Francji, do Wielkiej Brytanii ewakuowano zaledwie 19,5 tysiąca żołnierzy, a więc 55 tysięcy trafiło do obozów jenieckich, zginęło w walkach lub później przez kanał La Manche docierało do Anglii.
Kapitan Roman Czerniawski pozostał w okupowanej Francji. Jako oficer wywiadu otrzymał zadanie zorganizowania siatki wywiadowczej. Szybko wywiązał się z tego zadania. Zorganizował siatkę, do której zwerbował 150 patriotów zdecydowanych kontynuować walkę z wrogiem. Działali bardzo skutecznie. Zlokalizowali wszystkie niemieckie dywizje stacjonowane we Francji, 100 lotnisk i wszystkie największe niemieckie okręty wchodzące do francuskich portów. W październiku 1941 roku na opuszczonym podparyskim lotnisku wylądował specjalny samolot, przysłany po Czerniawskiego. Anglicy coraz bardziej potrzebowali tego człowieka. Był to czas, gdy sytuacja w Europie nagle zmieniła bieg. 22 czerwca 1941 roku Niemcy uderzyli na Związek Radziecki i mimo rozpaczliwej obrony Armii Czerwonej szybko posuwali się na wschód. Winston Churchill postanowił zrezygnować z dotychczasowej wrogości wobec Stalina, który do ostatnich chwil przed wybuchem wojny pozostawał wiernym sojusznikiem Hitlera. Premier rządu brytyjskiego nie wierzył, że Wehrmachtowi uda się szybko zwyciężyć w wielkim kraju. Każdy miesiąc krwawych walk na froncie wschodnim, angażujących coraz większe niemieckie siły, dawał Wielkiej Brytanii czas na zmobilizowanie rezerw i rozbudowę armii. Gdy Czerniawski leciał do Londynu, do Moskwy przybyli przedstawiciele Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych, aby podpisać dokumenty o wojennej współpracy. Stalin najbardziej liczył na to, że nowi sojusznicy uderzą na Niemców od zachodu, co byłoby ratunkiem dla Armii Czerwonej. Prezydent Roosevelt popierał ten plan. Sytuacja uległa nagłemu zwrotowi 7 grudnia 1941 roku, gdy samoloty japońskie uderzyły na amerykańską flotę Pacyfiku w Pearl Harbor. Zginęło tam 2400 żołnierzy amerykańskich. Następnego dnia Stany Zjednoczone wypowiedziały wojnę Japonii. Tuż potem Stanom Zjednoczonym wojnę wypowiedziały Niemcy. W nowej sytuacji prezydent Roosevelt uznał, że należy dokonać inwazji na Europę już we wrześniu 1942 roku.
Premier Winston Churchill uznał, że jest to plan nierealny, ale Wielka Brytania była całkowicie uzależniona od dostaw ze Stanów Zjednoczonych. Przez ocean płynęły w ładowniach statków czołgi i samoloty, których Brytyjczykom szczególnie brakowało. Dostawali miliony ton ropy, prochu, zaopatrzenia dla wojska. Churchill nie mógł więc powiedzieć Rooseveltowi: nie zgadzam się na utworzenie drugiego frontu. W istocie w 1942 roku było to nierealne. Na Atlantyku królowały uboty, co bardzo ograniczało dostawy i do połowy 1942 roku, gdy Roosevelt obiecał Stalinowi, że dokona inwazji, nie udałoby się zgromadzić w Anglii odpowiedniej ilości wojska, broni, okrętów. Ponadto alianci nie mieli koniecznego sprzętu, okrętów płaskodennych, amfibii i czołgów pływających. 10 października 1941 roku kapitan Roman Czerniawski, nagrodzony przez generała Sikorskiego Virtuti Militari, pierwszy w tej wojnie pracownik służb specjalnych uhonorowany tak wysokim odznaczeniem, wsiadł do samolotu na lotnisku w Londynie, aby powrócić do Francji. Przywoził szczegółowe instrukcje. Nad ranem 11 października Czerniawski wyskoczył ze spadochronem w rejonie Tours i stamtąd przedostał się do Paryża. Ale jego czas we Francji dobiegał już końca. Nad ranem 18 listopada 1941 roku Abwehra przystąpiła do działania. Tego dnia niemieccy żołnierze otoczyli dom, w którym na ostatnim piętrze mieszkał Roman Czerniawski. Powodem wsypy była zbyt intensywna praca siatki. Z Londynu nadszedł rozkaz rozpracowania niemieckich instalacji obronnych w porcie w Cherbourgu. Jeden z agentów zbyt gorliwie rozpytywał o wojskowe informacje, co zwróciło na niego uwagę niemieckiego żołnierza. Ten zameldował swoim przełożonym. Agent został aresztowany. Przyznał się do wszystkiego i wskazał na Matyldę Carré jako kobietę, która dała mu szpiegowskie zadanie. Ona, aresztowana, powiedziała oficerom Abwehry wszystko, co wiedziała o siatce Czerniawskiego. Kapitan znalazł się w podparyskim więzieniu.
Chciałbym panu pogratulować sukcesów, panie kapitanie. Pańska siatka ustaliła rozmieszczenie wszystkich naszych 22 dywizji na terenie Francji. Do szczebla batalionów łącznie. Zebrał pan materiały o 100 naszych lotniskach i o sytuacji we wszystkich naszych portach. Gratuluję panu.
Dziękuję. Ale chyba nie po to pan przyszedł.
Pragnę panu przypomnieć, że schwytaliśmy większość ludzi z pana organizacji. W naszych więzieniach znajduje się 65 osób. Postępowanie sądowe przeciwko nim nie zostało jeszcze wszczęte, ale jeżeli do tego dojdzie, to zgodnie z prawem wojennym należy oczekiwać wyroków śmierci.
Jak mam to rozumieć, panie pułkowniku? Jako pierwszy mogę oczekiwać kary śmierci.
Niech mi pan powie, jakie motywy skłoniły pana do działalności szpiegowskiej przeciwko Niemcom?
Jako polski oficer czułem się do tego zobowiązany.
Panie kapitanie, czy pan poważnie myśli, że dla Polski byłoby korzystne, gdyby Rosja wygrała wojnę? Czy pański kraj miałby wówczas kształt, przyszłość, o której pan marzy? Ja, podobnie jak większość Niemców, uważam Rosję i komunizm za największego wroga Europy. Mam nadzieję, że dostrzeże pan wspólny interes Polski i Niemiec w działaniu przeciwko Rosji. Niech pan to przemyśli, panie kapitanie.
Reile nie ujawnił, że działa na polecenie szefa Abwehry, admirała Wilhelma Canarisa. Sprawa utworzenia drugiego frontu we wrześniu 1942 roku już się rozwiała, gdyż ostatecznie premier Churchill zdecydował się przeciwstawić prezydentowi Rooseveltowi i powiedzieć twardo: nie zgadzam się. Prezydent uznał, że nie może zaryzykować rozpadu antyhitlerowskiej koalicji i wycofał się z planu dokonania inwazji. Zaś premier Winston Churchill musiał polecieć do Moskwy. Przybył na Kreml, aby wytłumaczyć Stalinowi, dlaczego inwazji nie będzie i obiecać, że nastąpi w roku 1943. Sojusz antyhitlerowski przeżył wstrząs, ale nie rozpadł się. Sytuacja wojsk radzieckich wciąż była dramatyczna. Niemcy skierowali główne uderzenie na południe, aby dojść do kaukaskich źródeł ropy naftowej. Wydawałoby się, że Wehrmacht po niepowodzeniach z końca 1941 roku odzyskał siły i inicjatywę strategiczną. Jednakże szef niemieckiego wywiadu wojskowego, admirał Wilhelm Canaris i wielu najwyższych oficerów zrozumieli, że ich wojska nie osiągnęły żadnego ze strategicznych celów. Straty były bardzo wysokie. Wehrmacht został odrzucony spod Moskwy, zatrzymany pod Leningradem, a wkrótce pod Stalingradem. Nie udało się opanować źródeł ropy naftowej, a szyby, które zdobyto w rejonie Majkopu, były bezużyteczne, gdyż wycofujące się wojska radzieckie zniszczyły je.
Zacięte walki trwały. Niemcy odnosili zwycięstwa, ale nie zdołali zniszczyć źródeł siły Armii Czerwonej, przemysłu zbrojeniowego. W ciągu kilku pierwszych miesięcy wojny Rosjanie ewakuowali daleko poza linię frontu 1600 wielkich zakładów przemysłowych. Produkcja dla wojska po przejściowym załamaniu zaczęła szybko wzrastać już od początku 1942 roku. W tym roku Armia Czerwona otrzymała 24 tysiące czołgów i dział samobieżnych, czterokrotnie więcej niż niemieckie zakłady zdołały dostarczyć Wehrmachtowi. Przewaga Rosjan zwiększała się z miesiąca na miesiąc. Przegrana w wojnie stała się jeszcze bardziej oczywista po klęsce sojuszniczej Japonii w bitwie o Midway, która rozpoczęła się 4 czerwca 1942 roku. Amerykanie odnieśli zdecydowane zwycięstwo, zatapiając 4 wielkie lotniskowce, jeden ciężki krążownik oraz niszcząc ponad 250 samolotów. Amerykańska gospodarka przestawiona na tory wojenne nabierała rozmachu. Dla Canarisa klęska państw osi stawała się oczywista. Uznał, że bliski jest czas, w którym Armia Czerwona wyruszy na zachód. Postanowił działać. Wilhelm Canaris już w 1940 roku podjął próbę nawiązania kontaktu z Brytyjczykami. Pośredniczką miała być Halina Szymańska. Znał ją z Berlina. Była żoną polskiego attaché wojskowego pułkownika Antoniego Szymańskiego i chociażby z tej racji bywała na przyjęciach dyplomatycznych w ambasadach, gdzie bywał również Wilhelm Canaris. Spotkali się przypadkowo w Polsce w listopadzie 1939 roku, gdy Halina Szymańska poszukiwała swojego męża, który zaginął w wojennej zawierusze. Canaris pomógł jej wyjechać z Polski i dotrzeć do Szwajcarii. Co najmniej do 1943 roku była łączniczką między nim a rządem brytyjskim czy brytyjskim wywiadem. Jakie materiały, jakie informacje przekazywała Halina Szymańska? Tego nie wiemy. W archiwum znajduje się cała teczka pułkownika Antoniego Szymańskiego.
A gdzie jest teczka jego żony, Haliny Szymańskiej? O wiele ważniejsza. Teczka, która mogłaby wskazać nam, co działo się w tym tajnym kanale łączności między rządem brytyjskim i niemieckimi spiskowcami. Jaką rolę odegrała Halina Szymańska. A niewykluczone, że właśnie ta sprawa mogła wpłynąć na bieg wojny, wojny, która ukształtowała świat XX wieku. Pułkownik Oskar Reile szybko powrócił do celi Czerniawskiego w podparyskim więzieniu. Ta rozmowa odbyła się w pierwszych dniach lipca 1942 roku.
Przemyślałem pana słowa. Rzeczywiście nie życzyłbym sobie, aby Polska dostała się pod reżim komunistyczny.
Czy to oznacza, że uwzględnia pan możliwość współpracy z nami?
Zgłaszam gotowość po sfingowanej ucieczce do Anglii prowadzić tam działalność wywiadowczą przeciwko wszystkim wrogim Niemcom mocarstwom, z wyjątkiem Polski. Ale mam warunki. Moim zdaniem nie do przyjęcia przez pana.
Niech je pan wymieni, chociażby dla zaspokojenia mojej ciekawości.
Mój pierwszy warunek to obietnica rządu niemieckiego, że jeżeli w wyniku mojej akcji i ewentualnej pomocy czynników polskich przyczynimy się do zwycięstwa nad komunizmem, to Polska będzie miała uprzywilejowany status w traktacie pokojowym. Ponadto chciałbym, aby wszyscy aresztowani moi ludzie zyskali status więźniów wojennych i zostali przewiezieni do obozu jeńców.
To jest do zrobienia, panie kapitanie.
Tak rozmowę tę zapamiętał Roman Czerniawski. Tak przedstawił ją w swoich pamiętnikach pułkownik Reile. Wynika z tego nadzwyczaj ciekawa sprawa. Roman Czerniawski miał być pośrednikiem między spiskowcami, uczestnikami spisku antyhitlerowskiego, a rządem brytyjskim i rządem generała Władysława Sikorskiego. Jakie były plany niemieckich spiskowców? Otóż uważali oni, że los wojny odwrócił się, że wkrótce Armia Czerwona rozpocznie marsz na zachód. Najpierw wejdzie na terytorium Polski, potem terytorium Niemiec. Aby więc ratować Niemcy przed zgubą, chcieli obalić Hitlera, utworzyć rząd demokratyczny, który zaproponowałby Brytyjczykom zakończenie działań wojennych, zawarcie pokoju, a rządowi generała Sikorskiego wspólną walkę z bolszewickim niebezpieczeństwem. Chcieli, aby również polskie siły zbrojne wzięły udział w powstrzymywaniu Armii Czerwonej, nie wpuszczeniu Armii Czerwonej na polskie terytorium.
Reile przedstawił to w swoim pamiętniku w następujący sposób. Dla admirała Canarisa decydująca była myśl, że szef polskiego rządu w Londynie pewnego dnia mógłby zaproponować niemieckiej Abwehrze wspólne przedsięwzięcia wobec posuwającej się naprzód Armii Czerwonej. Ustalono, że 14 lipca 1942 roku, w dniu Święta Narodowego Francji, gdy ulice będą zatłoczone, Czerniawski, przewożony w odkrytym samochodzie, ucieknie. Rozpoczynała się najciekawsza część wielkiej gry.